Już w najbliższą niedzielę do Końskich przyjadą młodzi karatecy. Czeka nas wielki turniej o puchar z Żeliwa dla młodzieży w wieku dwanaście osiemnaście lat. To nie pierwszy raz, gdy Mateusz Garbacz i jego klub ściągają do naszego miasta najlepszych młodych zawodników z całej Polski. Na niedzielną imprezę w imieniu Koneckiego Klubu Karate zaprasza nasz mistrz Polski z dwa tysiące czternastego roku.
Czwartego października mamy święto karate w Końskich. E, organizujemy konecki turniej karate o Puchar z Żeliwa. E, jest to piąta edycja koneckiego turnieju karate. On tam miał e, różne jakby dodatki do swojej nazwy, bo był, pierwszy raz był konecki turniej karate e, dzieci. On się, on się rozwijał. W pewnym momencie powstała idea, żeby jeszcze, no bo wiadomo, konecki jest związany z regionem, żeby go jeszcze mocniej tutaj związać. Zastanawialiśmy się, jak to zrobić i padło na żeliwo, które, które tutaj w naszym regionie jest od dawna.
Na starcie możemy się spodziewać ponad stu zawodników. Patronatem honorowym turniej objęli burmistrz miasta i gminy Końskie Krzysztof Obratański oraz starosta powiatowy Bogdan Soboń. Impreza rozpocznie się punktualnie o dziesiątej, a medale i puchary zostaną rozdane koło szesnastej. Będą one niezwykłej urody.
Medale są wyjątkowe, bo, bo są z żeliwa. Są spe-, zostały specjalnie odlane. W zasadzie to ten, który pokazywałem, to jest taki egzemplarz próbny, a produkcja, produkcja tych medali jest w toku. Puchar też będzie wyjątkowy. Nie chciałbym na ten moment za dużo, za dużo mówić, ale no można powiedzieć, można powiedzieć, symbol, będzie to człowiek wyjątkowy dla naszej, dla naszej organizacji. Ktoś, kto tego człowieka wyrzeźbił, potem, potem odlał i jakby, jakby puchar będzie, puchar to będzie, to będzie jakaś postać taka, taka, taka realna.
Przyjść i obejrzeć walki w hali przy ulicy Stoińskiego może każdy, bowiem wstęp na imprezę jest otwarty i zupełnie bezpłatny.